Studenci Giżyckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku oficjalnie rozpoczęli już wakacje. Nie oznacza to jednak, że przez najbliższe cztery miesiące będą się nudzić.
W ciągu wakacji ciągle się coś dzieje. Staramy się spotykać towarzysko, wyjeżdżamy na wycieczki, już mam zaplanowany Ciechocinek, sanatorium, yy, różne zawody. Także wszędzie przez całe wakacje tak naprawdę yy, nikt nie zostaje sam. Są też zajęcia rehabilitacyjne, są tańce, także no każdy coś może znaleźć dla siebie, także praktycznie ta uroczystość jest no jak gdyby zamknięciem, ale to nie znaczy to, że my już nic w wakacji nie robimy.
Od października do maja seniorzy brali udział w wielu różnorodnych zajęciach, które angażowały umysł, słuch, wrażliwość estetyczną i pozwalały ćwiczyć umiejętności towarzyskie.
Mamy zajęcia z języka angielskiego początkującego, zaawansowany, średni, język niemiecki, gimnastykę, różne zajęcia relaksujące. Często się spotykamy, a kółka teatralne, rozwijamy talenty muzyczne, staramy się jak najwięcej wyjeżdżać poza teren Giżycka, żeby też się pokazywać, żeby w jakiś sposób nasze te Giżycko reklamować, pokazywać, jakie ono jest piękne, że coś się w tym Giżycku naszym no, dzieje, że nie jesteśmy tylko sami, tworzymy grupę, ale tak naprawdę jesteśmy otwarci na wszystkie grupy społeczne, zapraszamy do siebie, staramy się pokazywać. Mamy wolontariat, w którym właśnie też pracujemy i staramy się pomagać tym osobom troszeczkę słabszym, które potrzebują już naszej pomocy.
Giżycki Uniwersytet Trzeciego Wieku działa już od czternastu lat. Jedną z jego założycielek jest Ewa Ostrowska, która wówczas była dyrektorką Centrum Profilaktyki Uzależnień.
To, co tutaj osiągnęliśmy jako Uniwersytet Trzeciego Wieku, to starania moje, ale nie tylko moje, ale także moich współpracowników, osób, które prowadziły wykłady, które prowadziły ćwiczenia i rzeczywiście oferta Giżyckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku już od samego początku, kiedy tylko zainaugurowaliśmy działalność w dwa tysiące dziesiątym roku, była bardzo bogata i od wielu lat jesteśmy no, takim liderem w województwie, bo też i przewodniczyłam porozumieniu warmińsko-mazurskich właśnie uniwersytetów, organizowaliśmy tutaj konferencje wojewódzkie, reprezentowałam też nasz samorząd giżycki chociażby w Sejmie jako miasto przyjazne Samorząd przyjazny seniorom, więc dużo tu bardzo się robiło dla tych naszych seniorów i teraz oczywiście też już z innej pozycji jako burmistrz deklaruję, że tych działań będzie jeszcze więcej, tak, bo postaramy się, żeby, żeby ten uniwersytet nadal działał. Tu oczywiście zadba nowy dyrektor jednostki, ponieważ Giżyckim Uniwersytetem Trzeciego Wieku kieruje dyrektor Centrum Profilaktyki Uzależnień i Integracji Społecznej, ale na, na ten moment jest wspaniała koordynatorka pani Natalia Łopiało, która też będzie tą pracę kontynuować, więc nawet jak nowy dyrektor przyjdzie, to myślę, że teraz już wejdzie w takie struktury, że to po prostu wszystko fantastycznie działa, tak? Więc tylko robić, kontynuować tą pracę, bo mamy w ciągu tych, tych roków działalności kilkadziesiąt wręcz kół zainteresowań różnorodnych, czyli oferta bardzo bogata, do tego połączona z ofertą kulturalną, wyjazdową, z wycieczkami turystycznymi, wykłady najróżniejszego rodzaju, kursy, szkolenia, no ale to, co dla nas jest najważniejsze, to to, że wyciągamy osoby z domów, żeby nie były samotne, żeby nie poddawały się depresji. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się u nas też formy ruchowe, co jest niezwykle ważne, żeby jak najdłużej utrzymać sprawność i psychiczną, i fizyczną, bo to jest oczywiście powiązane, więc to jest dla nas bardzo ważne i myślę, że warto, żeby to wszystko było pięknie kontynuowane.
Studenci Giżyckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku to osoby, które skończyły pięćdziesiąt lat i zazwyczaj nie są aktywne zawodowo. Aby zapisać się na zajęcia w przyszłym semestrze, trzeba zgłosić się do Centrum Profilaktyki Uzależnień w Giżycku.
Pewne zawirowania polityczne, ale postanowiliśmy utrzymać.